Witajcie wszyscy w Kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy domowe wędzonki. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowywania tych wędzonek.
Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Na początek przygotujemy kiełbasy. Łopatkę kroję na kawałki, oddzielam od niej tłuszcz, wołowinę również kroję na kawałki i boczek w plastry. Będę to wszystko mielić. Łopatkę i wołowinę na dużych oczkach, natomiast tłuszcz na drobnych oczkach. Mięso należy przyprawić. Ja użyję gotowej mieszanki przypraw do kiełbasy wiejskiej. Dodaję również jedną łyżkę majeranku, pieprzu, główkę czosnku przeciśniętą przez praskę. Mięso należy dobrze wyrobić i podczas wyrabiania doleję szklankę wody. Dodaję również sól, ponieważ na początku dodałam jej za mało. Następną kiełbasą będzie kiełbasa swojska.
I tutaj mam kilogram bardzo tłustego boczku. Tutaj są wycięte y, takie właśnie kawałki tłuszczu z łopatki. Już je zmieliłam. I tutaj jest około cztery i pół kilo chudego mięsa z łopatki. No i jeszcze z szynki. Tak, wszystko jest wycięte. Zmielę również czosnek. Tutaj są dwie główki. I przyprawię solą i pieprzem. To będzie wszystko.
Tu jest mięso już po moczeniu się w solance. Moczyło się od czterech do pięciu dni.
I tak właśnie mięsko się moczyło. Ono już jest lekko słone, tak więc tej soli dodam teraz mniej do kiełbasy. Ale gdybyście nie moczyli mięsa w solance, yy, mięso na kiełbasę należy dobrze posolić. Tak, aby było słone, żeby sól było czuć na języku, jak spróbujemy mięso. Tak więc mielę dalej.
Tłuszcz mielę na małych oczkach, natomiast chude mięso na dużych oczkach. To są duże oczka.
Tak wygląda mięso na kiełbasę. Wołowina bardzo chuda, kilogram. Łopatka pięć kilo, średnio poprzerastana, trzydzieści dekagramów słoniny, aby uzyskać porządny łącznik mięsa. Dwie główki czosnku,
kilo boczku oraz tłuszcz z łopatki.
Dodam teraz pieprz, sól, wodę, wyrobię masę mięsną. Można dodać szczyptę gałki muszkatołowej.
Wlewam dwie szklanki wody. Wszystko dokładnie mieszamy.
Jelita przed nadziewaniem należy namoczyć w zimnej wodzie. Nadziewamy kiełbasę, następnie ja je wszystkie podpisuję.
Mięso przed wędzeniem musi się wysuszyć. Tutaj boczki, szynki ładnie już obciekły. Tak samo kiełbasa jest powieszona na kije i ładnie się suszy. No i tak wyglądają udka wędzone. Tam jest kiełbaska. Na razie jest około czterech godzin. Jest jeszcze jasna, temperatura siedemdziesiąt pięć stopni. Zobaczymy od góry. No piękna ta kiełbasa, piękna. Boczek, no ale to jeszcze trzeba czasu.
I tutaj już po uwędzeniu czekam, aż całkowicie ostygnie, obcieknie z tłuszczu i dopiero można ją ściągnąć z kija. A tak wygląda reszta wędzonek.
Boczek już ostygnął, jednak jest jeszcze miękki, bo nie jest schłodzony, ale przekroimy go i zobaczymy, jaki jest w środku. Wspaniały. Nie jest ciągnący, dobrze uwędzony. Przepiękny boczuś. Przekroimy teraz szyneczkę. Cudowna. Peklowała się w solance około pięć dni. Woda, sól, liść laurowy, ziele angielskie, pieprz, no i czosnek. Pięknie uwędzona. Przekroimy kiełbaskę swojską. Ona po schłodzeniu będzie lepsza, teraz jeszcze jest wilgotna. Musi się schłodzić, aby nie była taka mięciutka. No ładnie wygląda, bardzo ładnie.
Tak wygląda kiełbaska. Tu jest kiełbaska, która poleżała sobie trochę w lodówce około tygodnia i proszę, ona pięknie wyschła. Tak więc polecam pozostawić ją bez folii, bez pakowania próżniowego i ona sobie swobodnie wyschnie. Nie psuje się w ogóle. Jest wspaniała kiełbasa. Wszystkie kiełbasy wędzonki pakuję hermetycznie w małe woreczki i po prostu do miesiąca mogą leżeć w lodówce, ale ja nadmiar zamrażam w tych właśnie woreczkach, żeby zachować smak i aromat tych wędzonek, dlatego pakuję je hermetycznie. Boczek wspaniały. Proszę, dobrze uwędzony. On już troszkę poleżał w lodówce, yy, tak więc się zespolił, bo na początku wiadomo, on jest mięciutki po uwędzeniu i bardzo delikatny. Jeszcze spróbujemy yy, boczek. Mm, mięciusieńki, pyszny.
No i kiełbaska cudo. Dobrze doprawiona. Wszystko jest pyszne, dobrze uwędzone i domowe. Polecam Państwu przygotować sobie takie wędliny, jak ja przygotowuję. Pakuję je hermetycznie do zamrażarki, no i na długi, długi czas starczają. Tak więc można ominąć sklepy i zrobić samemu swoje własne wędliny. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.